Bo ręg-, bo ręgelek nie chciał iść.
Moje konto na YouTubie to h m p player kropka p l. Jeśli chcecie odcinki, to piszcie w komentarzach.
No i Minecraft Survival na serwerze H M. No i, se-, i I P serwera będzie w opisie. Y, szkoda, że mojego skina nie widać, to by był cool. Ja tam za tobą wchodzę. Tam bez, czy jest bezpiecznie? Jestem Jackie Chan. Z ła-, z łapy biję. Jak og-, jak oglądałem ostatnio tego, jak patrzyłem na kanał, yy, yy, tego, jak on miał na imię, Dealera, to fajny był mod, y, na dwa, dwie ręce w Minecrafcie.
No, prawdę mówiąc, to ja sprawdzę po okolicach, ty się pogadaj z Bizonem, ja sprawdzę okolice.
Na dwie ręce! No i tak, i, i popa, i to było, zauważyłem taki jeden śmieszny fragment, jak gość tymi łapami i było takie coś.
Ogólnie na moim kanale e, pierwsza seria będzie z Don't, Star z Don't Starve. E, druga natomiast będzie z Minecrafta na multiplayer, a no reszta serii no jeszcze zobaczymy, jak wyjdzie.
No nie wiem, nie patrzyłem dawno, no to jak tak. Ja tak od YouTube'a tak da-, dużo nie odwiedzam, potem mnie tak za bardzo nie interesuje, ale skoro mamy te programy do nagrywania, to myślę, że będę cię-, częściej na YouTubie. Yy, I przepraszam za to, że się mylę z tymi słowami, bo jakoś tak na szybko mówię i... No i co? No i tyle. Oddaję głos GamerQ.
Dobra.
Uważaj, bo tu masz skrzynkę.
Chodź na, chodź na górę i na losowy te teleport, może znajdziemy jakiś.
Dobra, odkopuj się. Odkopuj nas. Dobra, już jedno okienko zrobiłem. Co nas bije? No dwa serduszka mniej mam, chłopie. I nie mam drewna, mi zrób. Mi zrób łódkę. Daj mi jedną. Dobra. Ale wiesz, że ciężko znaleźć ląd na wodach. No a jak się nie uda, no to... No, no idź, otwórz, otwórz! Chodź szybko! Co? Ja płynę. Czekam na ciebie, bo tutaj kawamarni...
Uważaj na kałamarnicę, ja płynę. Na przed siebie. E, nie wiem, bo kolega mi pokazywał, że chyba spacją jest takie sprint łódką, coś takiego było. Takie tur turbo łódka jest takie coś, że y, tego... Wow! Nie pchaj łódki. Oj, czekaj, widzę jakieś wnies... w... wzniesienie. To jest taka mała... Czekaj, bo to jest duże nawet takie, jak patrzę na głąb. Nie. Małe jest. Patrzyłem, patrzyłem tylko na głąb wody, ale teraz... Gdzie ty płyniesz? Zresetowało mi się świat, bo na samym morzu było. O, góry! Mój ulubiony biom. Dawaj, tam się osiedlamy. Właśnie, właśnie yy, góry na takie przetrwanie to są z małymi surowcami na zewnątrz, ale za to duży, duże, dużo jest owiec, kur, krów, no świń. Wiem, wiem, ale aż się dziwię, że teraz czemu nie ma. No i góry, ja lubię z tego powodu góry, bo na takie wydobywanie surowców, na przykład żelazo, dobra, to zaraz opowiem. Ja muszę zebrać, o, cave'ik. Mały czy duży? Mały, mały, mały cave'ik. O, mutanta nam. Czekaj, skombinuję craftinga. Wykop tu tutaj, o, tu wykop. No, taki w ścianie, żeby było więcej. No. Teraz sobie pozbieram, pozbieram sobie żwiru trochę, choć nie wiem na co. O fuck. Łopata. Już, już chwilkę. Idę. Idę, czekaj, zjem schaba.